Spójrzmy teraz na zadanie kolejne. W tym zadaniu mamy trapez prostokątny i wiemy, że trzy boki są zawarte w podanych prostych. Czyli najpierw zaznaczmy sobie, czy narysujmy prostą o takim wzorze. Czyli w miejsce x podstawmy na przykład zero. Wówczas jedna trzecia razy zero to zero, odjąć dwa minus dwa. No i podstawmy na przykład szóstkę. jedna trzecia razy sześć to dwa, dwa odjąć dwa to będzie zero. Zaznaczamy zero minus dwa, tutaj punkt i drugi sześć, zero, dwa, cztery, sześć, zero tutaj. Oczywiście no, możemy wybrać sobie jeszcze jakieś dodatkowe punkty po tej stronie, czyli na przykład wybierzmy sobie jeszcze może dziewiątkę, nie ósemkę. jedna trzecia razy dziewięć to trzy, trzy odjąć dwa to jeden, czyli mamy punkt dziewięć, jeden, zaraz policzmy, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, jeden tutaj. No i w ten sposób wygląda ta prosta. Jeżeli będą potrzebne dodatkowe punkty, to jeszcze tutaj sobie narysujemy. No dobra, spójrzmy teraz na ten drugi przypadek. Tutaj w miejsce x podstawmy na przykład minus jeden, czyli jedna trzecia razy minus jeden to minus jedna trzecia i minus jedna trzecia plus cztery trzecie to będą trzy trzecie, czyli jeden. No i tutaj mamy jedynkę. No i podstawmy na przykład, możemy minus czwórkę podstawić. No bo jak podstawimy minus czwórkę, to jedna trzecia razy minus cztery to minus cztery trzecie. Dodać cztery trzecie, czyli tutaj otrzymamy zero. Czyli mamy punkt minus jeden, jeden w tym miejscu oraz minus cztery, zero, czyli raz, dwa, trzy, minus cztery, zero. No i możemy sobie jeszcze kilka tych punktów zaznaczyć w ten sposób. Łączymy i mamy wykres tej drugiej prostej. A może jeszcze tutaj, jeżeli narysowaliśmy taki dłuższy ten wykres, to może tutaj też go sobie przedłużmy, czyli mamy jeszcze jeden punkt, no i kolejny. Tak, ja to liczę sobie w ten sposób, że od tego punktu poruszamy się o trzy jednostki w lewo, jedną do dołu, czyli tutaj także trzy jednostki w lewo, jedną do dołu, trzy jednostki w lewo, jedną do dołu. Nie trzeba tego w ten sposób tak zawsze obliczać, możemy to sobie od razu narysować. No i mamy kolejny wykres do narysowania, czyli w miejsce x podstawmy zero, czyli mamy zero, trzy. Podstawmy też jedynkę, mamy punkt jeden, pięć, czyli tak zero, trzy tutaj i jeden, pięć. No i może jeszcze kilka punktów sobie zaznaczmy i w tą stronę, i w tą drugą, czyli mamy tutaj następny punkt tutaj i jeszcze jeden w tym miejscu.
O, w ten sposób sobie to narysujmy. Możemy połączyć i to będzie kolejny wykres funkcji. No i teraz tak, my wiemy, że mamy trapez prostokątny i my chcemy wyznaczyć współrzędne wierzchołków tego trapezu, czyli musimy narysować kolejny bok tego trapezu, tak? Ten czwarty, którego nam brakuje. No i zobaczcie, ja sobie narysowałam tutaj taki przykładowy trapez prostokątny. Oczywiście tutaj mamy kąty proste. No i teraz podpiszmy. Jeżeli sobie spojrzymy na rysunek, to tutaj mamy y trzy, czyli to byłaby ta prosta, tak? Ten bok będzie się zawierał w prostej y trzy. Jeżeli chodzi o tą prostą, to będzie ta, czyli tutaj mamy y dwa, natomiast tutaj to będzie y jeden, czyli szukamy y cztery. Czyli co należy zauważyć? Jeżeli to jest trapez prostokątny, to oznacza, że on będzie tutaj przecinał tą prostą, czyli y trzy oraz y dwa pod kątem prostym. Czyli musimy się zastanowić, co nam daje taka informacja. Otóż prosta y cztery i y trzy to będą proste prostopadłe. Tak samo y cztery i y dwa to też będą proste prostopadłe. A dwie proste będą prostopadłe wówczas, gdy iloczyn ich współczynników kierunkowych jest równy minus jeden. Czyli jeżeli my wiemy, że w tej prostej y trzy, spójrzmy, to będzie ta prosta, nasze a jest równe jedna trzecia, bo to będzie ta liczba, która znajduje się przy x, bo oczywiście korzystamy ze wzoru na funkcję w postaci kierunkowej, czyli to będzie nasze a i tutaj a jest równe jedna trzecia, to policzymy sobie spokojnie ten współczynnik kierunkowy tej prostej, która będzie do tej prostopadła, czyli razy a dwa równa się minus jeden. Czyli musimy obie strony podzielić przez jedną trzecią, czyli musimy pomnożyć przez trzy. Czyli a dwa będzie równe minus trzy. No i możemy sobie już zapisać, że y cztery to będzie minus trzy x dodać b. No i jeszcze poszukujemy b. No ale spójrzcie tutaj na rysunek. To jest ta prosta, której równania poszukujemy, czyli możemy to sobie o w ten sposób przedłużyć, a to jest ta prosta, której równanie znamy, bo to będzie y dwa, czyli ta prosta, którą mamy tutaj. No to zauważcie, że to będzie punkt przecięcia, czyli to jest punkt, który należy zarówno do prostej trzeciej, jak i do prostej czwartej. Czyli ten punkt znajduje się w tym miejscu i jego współrzędne spokojnie możemy odczytać. Ma on współrzędne sześć, zero. Oczywiście moglibyśmy na przykład wykorzystać sobie także ten punkt, bo to będzie punkt przecięcia prostej drugiej oraz prostej czwartej. No ale wykorzystajmy sobie ten punkt. Mamy x, mamy y, podstawmy do wzoru. Zatem zero równa się minus trzy razy sześć to minus osiemnaście plus b, czyli b jest równe osiemnaście, czyli wzór szukanej prostej to będzie minus trzy x dodać osiemnaście.
No i jeżeli już wiemy, jak mniej więcej będzie ta prosta wyglądała, to zobaczcie, że możemy to sobie narysować. Jeżeli mamy narysowane, to możemy podać współrzędne punktów. To będzie punkt A, tu mamy punkt B, punkt C oraz D, czyli punkt A ma współrzędne raz, dwa, minus trzy i minus trzy. Jeżeli chodzi o punkt B, to ma współrzędne sześć, zero. Punkt C ma współrzędne dwa, cztery, pięć, trzy. Natomiast punkt D ma współrzędne minus jeden, jeden.